Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Dzisiaj niedziela, obiecany odcinek tematyczny, odcinek na temat przepiórek chińskich, które jak tutaj widać właśnie przechadzają się po dole wolierki. Są to główni bohaterowie dzisiejszego odcinka. Na wstępie chciałem też podziękować wszystkim, ponieważ próg subskrypcji został przekroczony. Obecnie mamy ich 310, także w środę możecie spodziewać się odcinka z pytaniem konkursowym. Pytanie, tak jak już wspominałem, będzie związane z materiałami, które są na kanale, aby każdy, kto będzie chciał wziąć udział, mógł sobie znaleźć odpowiedź na takie pytanie. Nowy widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to, bo warto. Dzięki temu ja mam szersze zasięgi, wy możecie brać udział w konkursach. Będę przygotował coraz to nowsze i ciekawsze odcinki tematyczne. Pod ostatnim filmem w komentarzach pojawiło się parę propozycji. Osobom, które propozycje zgłaszały, odpisałem datę, kiedy mają spodziewać się publikacji odcinka tematycznego, a więc mogą go wyczekiwać. Teraz, żeby nie przedłużać, może zaczynamy dzisiejszy temat, a więc opis gatunku przepiórek chińskich. Więc przepiórki chińskie są przedstawicielami gatunku bażantowatych. W naturalnym środowisku występują na rozległych terenach, począwszy tam od południowych Chin, poprzez Tajwan, Indię, Sri Lankę, Nową Gwineę, archipelag Bismarcka, jak i Australię. Naturalnym środowiskiem, w jakim można je spotkać, są takie podmokłe łąki, stepy, czy też pola ryżowe. Żywią się nasionami, jak i drobnymi owadami. Nieraz także <laughs> obserwowałem u siebie w wolierze, jak przepiórka urządza gonitwy za muchą, czy jakąś mrówką, czymkolwiek, co tylko w wolierce się pojawiło. Także bardzo chętnie taki pokarm pobierają. Jak jesteśmy przy karmie, to karmą, jaką najchętniej pobierają w warunkach hodowlanych w moim przypadku, jest to proso, kanar, siemię konopne, słonecznik. Bardzo chętnie też zajadają mak, który zauważyłem, że jest ich przysmakiem. No i to byłoby tyle co do takiej suchej, sypkiej karmy, którą podajemy. Uwielbiają też w każdej postaci zieleninki, które należy im udostępniać. Źdźbła trawy. Ja to robię w sezonie w ten sposób, że zasadzam w doniczki, wstawiam trawę, którą przepiórki, ptaki sobie podskubują, obskubują ładnie. Do tego sałata, szpinak, mniszek lekarski, gwiazdnica, babka, no wszelkiego rodzaju takie zieleninki, kiełki, jakieś skiełkowane proso, bądź inne ziarna, które posiadacie. Możecie wykiełkować, podawać, przepiórki bardzo chętnie to pobierają. Niezbędne też jest, aby cały czas miały dostęp do świeżej, pitnej wody.
Jest to potrzebne także w procesie wytwarzania jajek przez przepiórkę w okresie lęgowym. I teraz może przejdziemy dalej. Chętnie przepiórki też co tam jeszcze mogą konsumować, na przykład startą marchewkę, owoce typu jabłka, banany, pomidorki także uwielbiają, paprykę, marchewkę, jeżeli nie starta, może być także marchewka gotowana, kukurydzę konserwową, buraka. Także to są to przysmaki dla ptaków, również uzupełniają ich dietę w odpowiednie witaminy i jakieś tam mikroelementy. Ja również w swojej hodowli wzbogacam to wszystko białkiem pochodzenia zwierzęcego, a podaję w tym celu mączniki. Są to takie larwy robaczków, które możecie dostać w praktycznie każdym sklepie zoologicznym. Do tego dżdżownice czy jakieś larwy, robaczki. Pomaga to także w lepszym wzroście młodych, o czym już dalej, w dalszej części filmu będzie. Co do hodowli, dobrze sprawują się w wolierach, choć trzymane w klatkach, także przystępują do lęgów. Podczas przygotowania woliery czy klatki musimy też pamiętać o tym, żeby na wysokości około 20 cm postarać się, aby ją zabezpieczyć, ponieważ małe przepiórki po wykluciu są na tyle drobne, są wielkości trzmiela, że mogą się po prostu przez pręty w klatce, między szczeliny między prętami przecisnąć, jak i przez większe oczka siatki mogą wydostać się na zewnątrz. Po wykluciu takie młode ważą około 3, 5, 5 gram, także jest to naprawdę, naprawdę drobne ptaszki. Co tutaj dalej jeszcze można wspomnieć o tym, o przygotowaniu takiej woliery. Dobrze, żeby dno było wysypane jakimś piaskiem, aczkolwiek jeżeli nie mamy takiej możliwości, to dobrze, żeby ten piasek wstawiać ptakom w jakimś dodatkowym pojemniczku, ponieważ w przeciwieństwie do innych ptaków z drobnej egzotyki, tak jak zeberki czy kanarki, przepiórki nie zażywają kąpieli wodnych, kąpią się właśnie w piasku. Poprzez tarzanie się z nim, zagrzebywanie, obsypywanie w ten sposób oczyszczają się z pasożytów, z jakiegoś tam brudu. Także niezbędne do ich dobrego funkcjonowania są kąpiele słoneczne, aby jak najbardziej umożliwić pobieranie witaminki D ze słońca, która pomaga w przetwarzaniu materii i dobrze utrzymaniu dobrej kondycji naszych ptaszków. Też urządzając taką wolierę dobrze jest rozmieścić jakieś korzenie, jakieś kamienie, kaskady porobić, żeby ptaki miały naturalne kryjówki, w których będą mogły się schować podczas przechadzania, ponieważ są płochliwymi ptaszkami i lubią takie zakamarki. Będzie to bardzo przypominało im ich naturalne środowisko tak naprawdę.
Ja też również do pojemnika staram się co jakiś czas wstawiać ziemię, w której są robaczki wrzucone, troszkę wsypane karmy. Przepiórki są to, jak wiadomo, ptaki grzebiące, lubią sobie baraszkować w takim pojemniczku. Jest to dla nich przednia zabawa. Grzebią sobie tam, wykopują robaczki. Zajmuje im to trochę czasu. Także ptaki się nie nudzą, mają jakieś takie bodźce, które pobudzają tutaj. Jak już wspominałem wcześniej tam tutaj o młodych, jakie są wielkości, jakie są małe, to może zaczniemy teraz także trochę powiemy sobie o lęgach. Przepiórki chińskie, inaczej niż przepiórki japońskie, które są przepiórkami, które trzyma się w systemie haremowym. Jeden kogut na około 5 kurek. U chińskich, o których dzisiaj mowa, są przepiórki monogamiczne, czyli trzyma się je parami i dobrze jest na jedną klatkę, jedną wolierę trzymać jedną parę, chyba że woliera jest naprawdę przestronna. Wtedy ptaki będą mogły sobie znaleźć każde swoje miejsce, aczkolwiek są bardzo terytorialne. Duże zagęszczenie ich powoduje skubanie ptaków się nawzajem, przeganianie, czasem nawet okaleczanie. Także żeby im tego nie serwować, to lepiej to trzymać ptaki pojedynczo parami. Bardzo chętnie przystępują do lęgów, jeżeli stworzymy im właśnie takie odpowiednie warunki. Przepiórki japońskie na przykład zatraciły instynkt wysiadywania jajek, a to głównie przez to, że są większymi przepiórkami. Z racji tego są hodowane na tuszki, jak i jajka spożywcze i dlatego, aby zwiększyć ich produktywność, te jajka się zabiera, inkubuje, przez to ptaki zatraciły ten instynkt wysiadywania. Aczkolwiek zdarzają się pojedyncze przypadki, kiedy ma to miejsce, ale są to naprawdę znikome incydenty. Kto obserwuje mój kanał od dłuższego czasu, to mógł zaobserwować na filmach, że mi w tym sezonie dwukrotnie udało się wyprowadzić lęg naturalny od przepiórek chińskich. Odbywało się to w okresie letnim. Tak naprawdę kurka pierwsza przystąpiła 3 razy do lęgu, aczkolwiek pierwszy lęg był zepsuty, porzucony. Odbywał się w klatce. Przepiórka niestety po kilku dniach siedzenia zrezygnowała z tego. Po przeniesieniu tutaj do woliery, gdzie teraz obecnie znajduje się ta para, przepiórki założyły nowe gniazdo, złożyły 8 jajek, z czego wykluło się 6 pisklaczków, wszystkie 6 przeżyło. Większość znalazła nowy dom, jedna została, jest to ta samiczka, która tutaj w wolierce hasa w odmianie cynamonowej, taka brązowa, dość nietypowe ubarwienie jak na samiczkę.
Drugi lęg był pod koniec wakacji, wtedy było jajeczek 9, z czego wykluło się chyba 7 młodych, jak dobrze pamiętam. Wszystkie z tamtych ptaszków znalazły już domy. Co tutaj jeszcze warto powiedzieć podczas lęgów? Te przepiórki są na tyle płochliwe, że gniazdo należy ustawić w takim miejscu, aby uniemożliwić kontakt wzrokowy z przepiórką, ponieważ raz spłoszona już raczej nie powraca na gniazdo i tak samo było u mnie z tą właśnie samiczką, którą tutaj widzicie, brązową, była w klatce. Wysiadywała, zostało tam już chyba 3 czy 4 dni do końca inkubacji. Po czym kot skoczył na klatkę, przepiórka się spłoszyła, zeszła z gniazda. No i niestety nie wróciła już. Z racji tego tutaj później przeprowadziłem ptaki do wolierki, ponieważ pierwsza moja samiczka, którą posiadałem, odeszła w tym sezonie od nas. Niestety jej córeczka myślę godnie ją zastąpi. W przyszłym sezonie na wiosnę spodziewam się od niej wyprowadzenia lęgów. Co do tego, jak to one się odbywają, przepiórki składają od 6 do nawet 30 jajek. W moich przypadkach, gdy było tych jajek około 8, zasiadywała. Proces inkubacji wtedy się rozpoczyna i trwa około 18 dni. Po tych 18 dniach młode przepiórki się wykluwają. Są to najmniejsze zagniazdowniki świata. Od razu gotowe do tego, by biegać, pobierać pokarm. Kurka wodzi je po klatce w poszukiwaniu ziarna, jak i robaczków. Dobrze jest w tym okresie wtedy udostępnić im karmę jajeczną, posiekane dżdżownice czy larwy innych robaków, ponieważ małe ptaszki nie dadzą sobie rady, żeby pochłonąć całego dużego robaka. Nieraz wtedy można zaobserwować gonitwy, gdy taki mały jegomość posiądzie robaka, całe statko zaczyna go gonić, przeganiają się po wolierze, ucieka, aby spokojnie go sobie skonsumować. Dodatkowo trzeba zabezpieczyć wodę w tym okresie, ponieważ małe przepiórki nie są jeszcze opierzone, są w takim puszku i przez zamoczenie się mogą się wychłodzić, co może skutkować także zgonem tych ptaków. Także dobrze, żeby woda była w płaskich pojemnikach, niegłębokich i uniemożliwiających zamoczenie się tak naprawdę przepiórkom. Dorastają dość szybko, to, że udostępnia im się także pokarm mięsny, te robaczki, napędza przepiórki do wzrostu. Po około 3 dniach pojawiają już się pierwsze piórka tak naprawdę. Po około 2 tygodniach przepiórki są już w większości opierzone i wtedy już niemalże możemy rozróżnić samca od samiczki, chyba że są to jakieś nietypowe mutacje, o czym powiem dalej. A po okresie około 6 tygodni są już wybarwione dokładnie tak jak dorosłe ptaki i już się nie zmieniają.
Tutaj co by tutaj wam dalej jeszcze powiedzieć na ten temat lęgów. Myślę, że nie jest to trudne, jeśli posiadamy ptaka z lęgów naturalnych, ponieważ często też niektórzy inkubują jajka przepiórek chińskich. No i niestety pisklak, który później nie ma kontaktu z matką, nie jest przez nią wodzony, tylko odchowywany pod lampą, może niechętnie przystępować do lęgów. Oczywiście jajka będą znosić, aczkolwiek nie będą chciały na nich zasiąść. Też taką ciekawostką jest to, że przepiórki często znoszą jajka gdzie popadnie, ale tym się nie przejmujcie, ponieważ same w momencie, gdy budują gniazdo, same te jajka zataczają, zaturliwują tam. Ja też byłem pełen podziwu, jak one to robią, ponieważ jajka były rozrzucone po wolierze. Myślałem, żeby je włożyć, aczkolwiek pierwszy raz do tego tematu podchodziłem, nie wiedziałem, jak się zachować, po czym po pewnym okresie zauważyłem, że przepiórki same turliwują te jajka do gniazda, miejsca gniazdowania. Samczyk zabudowuje to. Do budowy gniazda używają materiału takiego, jakiego im udostępnicie, nie wiem, sianko, słoma, jakieś drobne patyczki, którym owijają, samiczka zasiada, wysiaduje. Dobrze jest obserwować wtedy zachowanie samca, ponieważ są to ptaszki dość jurne i nieraz może się zdarzyć, że samczyk nie daje spokoju samiczce, zgania ją z jajek po to, aby ją pokrywać i nie daje spokojnie tam wysiedzieć. Wtedy należy rozłączyć ptaki, aby proces inkubacji mógł dobiec końca. W moim przypadku wyglądało to tak, że za każdym razem samczyk zachowywał się jak strażnik, siedział przed gniazdem, pilnował samiczki, czasem nawet pomagał jej w wysiadywaniu tych jajeczek. Razem przebywały w gnieździe. Samiczka tylko od czasu do czasu schodziła z gniazda po to, aby rozprostować swoje skrzydełka czy nóżki, pobrać pokarm, jak i wodę. Po czym wracała szybko na gniazdo do wsiadywania. No i po 18 dniach wykluły się pisklaki. I wtedy też należy zwrócić uwagę na samca, ponieważ w moim przypadku zauważyłem, że gania młode. No i tutaj podjąłem decyzję o odseparowaniu ich od siebie, ponieważ samica w obronie ich będzie dziobać, ganiać samca, może nawet go zadziobać, jak przystało na dobrą mamę, która broni swojego potomstwa. Więc bezpieczniejsze jest rozdzielenie samca. Przepiórki były w niedużej odległości od siebie, samiec był w klatce obok, ciągle się nawoływały. Kogut piał, kurka mu odpowiadała. Wszystko trwało około 2 tygodni do takiego większego opierzenia przepiórek, jak dobrze pamiętam, wtedy samca wpuściłem. I już nie było problemów, nie było żadnych gonitw. Młode były na tyle duże, także dałyby sobie też radę, potrafiłyby uciec, schronić się, po to też są nam potrzebne te schronienia.
Co jeszcze więcej o tych lęgach? Myślę, że jakieś takie większość rzeczy już Wam tutaj powiedziałem. Też jak wspominałem tam w postach, jeśli ktoś śledzi Facebooka, materiał taki, streszczenie tego odcinka będzie dostępny na grupie facebookowej, jak i na mojej stronie na Facebooku. Aby każdy, kto będzie chciał kiedyś sobie coś jeszcze tam utrwalić, a nie będzie mu się chciał oglądać odcinka, będzie mógł skorzystać z wersji pisemnej, która będzie bardziej taka składno poukładana niż to, co ja tutaj teraz staram się Wam powiedzieć i przekazać. Tak naprawdę. Teraz tak jeszcze co do może tego, kiedy przepiórki zaczynają się nieść. Temperatura, w jakiej zaczynają składać jajka, jest już tak około 15-17 stopni Celsjusza. Aczkolwiek bardziej kluczowe w tym zdają się być inne czynniki, a mianowicie dostęp do światła i to w okresie lęgowym około 16 godzin, jak i stały dostęp do świeżej wody. Ponieważ zauważyłem to też kiedyś, jak byłem na wyjeździe. Woda ta była, nie była dość świeża i w tym okresie przepiórka tak jakby przestała nieść jaja. Wcześniej to było dzień po dniu praktycznie jajko znajdowałem. Gdy zacząłem wodę wymieniać po powrocie codziennie świeżą, ten cykl wrócił do normy i było tak dwa razy, więc powiązuję to z tą nieśnością jajek, jak i ten dostęp do światła dziennego. Także jeżeli dzień jest krótszy, wtedy przepiórki przestają nam się nieść niestety. Jak już sobie tak to powiedzieliśmy, to może powiemy teraz o mutacjach kolorystycznych przepiórek. Nominalna forma dzika, czyli no teraz kolorystycznie może słabo widać, ale tam z tyłu na drugim planie jest ten samczyk, który ma tą maskę tutaj pod spodem. I w przeciwieństwie do na przykład przepiórek europejskich czy przepiórek japońskich, samczyki przepiórki chińskiej są kolorowe. Z wierzchu na grzbiecie i na szyi tutaj mają takie szaro-brązowe piórka z ciemniejszymi plamkami. Spód ich jest taki czerwonawy. Skrzydła i boki szarogranatowe mają, jak i ten śliniak, zwany także maską, który składa się z takich biało-czarnych pasków pod szyją. Natomiast samiczki w umaszczeniu nominalnym jest szaro-brązowa z ciemnymi prążkami takimi na głowie, bokach i na klatce piersiowej występuje u niej. Kolejną jaką taką odmianą barwną, która występuje, są to przepiórki srebrne.
Śledząc poprzednie filmy na kanale, może zobaczyć, właśnie moja pierwsza samiczka była tą srebrną i z samcem bezmaskowym, czyli różniącym się od tego nominalnego tym, że nie posiada maski. Udało mi się właśnie wyprowadzić tamtą samiczkę brązową, cynamonową, która jest tutaj. W przypadku przepiórek srebrnych kolor samca, jak i samicy jest taki sam. Samca od samicy można odróżnić właśnie po tej masce, która nie jest w odcieniach biało-czarnych, jak w tym przypadku, a w odcieniach całego ubarwienia przepiórki srebrnej. Tak naprawdę. Występują jeszcze przepiórki białe. U przepiórek białych niestety rozpoznanie płci jest możliwe tylko i wyłącznie po zachowaniu ptaków. Kogutek będzie piał, tak jak można było to usłyszeć na początku filmu, było słychać pianie kogucika. Kogutek będzie piał, jak i ganiał kurkę w celu krycia jej. Występują jeszcze kolejną odmianą, taką, która jest, to są szeki, jak i we wszystkich rodzajów ptaków. Szeki są to ptaki takie, które posiadają którąkolwiek z tych mutacji, którą wymieniłem, poplamioną pojedynczymi piórkami bądź łatami w innych odcieniach, w innych kolorach. Przepióreczki tam, jak widać, na dalszym planie sobie siedzą. Spróbuję przesunąć tak może, żeby było troszkę lepiej, aczkolwiek no jakoś niestety nie powala. Ale jest to spowodowane, tak jak już mówiłem, tym ociepleniem woliery, przygotowaniem jej do tego, aby ptaki osłonić od zimna, wiatru, od wody. Niestety to na początku ładnie wyglądało, po czym jest troszkę zakurzone i rozprasza światło. Co by tutaj jeszcze teraz powiedzieć, może już jak opowiedzieliśmy też o tych przepiórkach, może powiemy troszkę o ich wielkości. Jak widać, nie są to dość duże ptaki. Są wielkości tak mniej więcej 13-14 cm. Ważą około 45 gramów. Rozpiętość skrzydła takiej zeberki po rozłożeniu to jest około 7 cm. Łapki u samczyków w kolorze pomarańczowym, samiczki raczej takie żółte, szaro-żółte, dzioby jasne bądź ciemne, to zależy od mutacji, od ubarwienia. Widzę, że odcinek troszkę nam się wydłużył. Troszkę mi się tutaj zeszło. Trochę teraz wstaniemy, pokażemy inne ptaki, jak tutaj się nam prezentują w wolierce.
No, siedzą gołąbki, siedzą zeberki. Kurczę, nie mogę złapać ostrości, przepraszam Was za chwilę. Postaram się już. O, jest, udało się. No tak jak mówiłem tutaj, każda zmiana miejsca, nowe przyłożenie do tego, aby coś nakręcić, skutkuje niestety konfiguracją ustawienia telefonu, obiektywu tutaj do nagrywania. Ale żeby już nie przedłużać, powoli będziemy kończyć ten odcinek. W środę kolejny odcinek informacyjny, jak i konkursowy, bo jak już wspomniałem na początku, wbiło 300 subskrypcji. Także chętnie wszystkich zapraszam do tego, aby odwiedzili środowy odcinek. Pod tym filmem zachęcam do zostawiania komentarzy, łapek. Wspomnijcie, czy Wam się podobało. I to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej.